Muszę ci to. Może się usłyszeć. O, zapomniałem.
Kot zaraz spróbuje się pobawić z nimi.
<laughs> Nie.
By się łuku.
Będzie się u... Mów, mów jej, że będzie się uderzyć, że kotek będzie się uderzyć. No już, mówię.
Ojejku, jak ładnie, jak słodko.
A, a mów kotka to, że zaraz będzie mieć ała, jak on je dotyka, tak?
Mam powiedzieć kotkowi, żeby nie, nie dotykał, bo się ukuje, tak?
Tak, no już.
Dobrze. Powiem.
On ci coś powiedzie. Dlaczego robi? Co on mówił?
Żebyś go nie dotykała.
Co?
On nie chciał, żebyś go dotykała.
Wyrażał swoje niezadowolenie.
Co?
Wyrażał swoje niezadowolenie.
Co mówiłaś?
Patrz, patrz, jak one idą spać teraz. Jezu, jak słodko. Ojejku.
<laughs> Ten co robi? <laughs> Co ten robi?
Układa się do snu.
<laughs>
One wszystkie chyba teraz będą spały.
Czy robi spajkę? Robi spajkę?
Tak.
A dlaczego?
Też będziesz w tej bajce.
Dlaczego? Dlaczego robi spajkę?
Bo nie, bo nie, nie, nie miałam nigdy bajki o jeżach. I o Oliwii.
Aha.
<laughs> Zobacz, jacy goście przychodzą do nas do ogródka zawsze. Jak nie kotki, to jeże.
<laughs> Tam. E, e. Yeah. Mama. No. Dziękuję.